Witam was w pięćdziesiątym piątym odcinku podcastu G N M Plus. Witają was jak zwykle Mateusz Zdanowicz.
I Mateusz Widut.
No tak, i nie wiem, może pominimy pytanie, w co graliśmy ostatnio, bo ja grałem tylko w Team Fortress dwa, czyli standard, nic ciekawego.
I... A ja ukończyłem D M C, więc też już o tym mówiliśmy, więc aż za dużo.
No nawet dużo, nawet bardzo dużo mówiliśmy o tym.
Ale może jeszcze coś się pojawi u nas na stronie, to porównanie P C, Xbox i w ogóle.
Tak jest. Może, chociaż ja właśnie...
Chociaż wiadomo, Rożen to robi, to...
No ale też nie o to chodzi, bo nie pamiętam ostatnio gry jakiejś, wiesz, multiplatformy, która naprawdę znacząco lepiej wyglądała na pecetach.
<laughs>
Battlefield trzy chyba dlatego, że robiono pod pecety.
ale, ale to nie o to chodzi nawet, czy to wygląda...
Znaczy wiem, chodzi ci o klatki na sekundę i tak dalej.
Ale serio, zobaczyłem to, to po prostu ja już nie ogarniałem tego D M C na P C-cie, bo to się działo, bo to fajnie zrobili, że niby trzydzieści klatek jest na konsolach, ale jest to gameplayowo tak podkręcone, że te wszystkie ruchy są szybsze, więc jest taka iluzja, że to jest sześćdziesiąt klatek, chociaż to jest trzydzieści, bo gameplay jest szybszy, ale na P C-cie już jakby nie odkręcili tego i tam jest jakby dwa razy szybciej.
No tak. Stała. Okej.
I dla mnie to wygląda jak sto dwadzieścia F P S-ów na sekundę, więc już w ogóle.
No to dobrze, przygotuj się na nową generację konsol, tak wszystko będzie wyglądać. No ale dobra, no to no nic, chyba więcej już nie gadamy, bo ja grałem w Team Fortress dwa, jak już powiedziałem, tylko tam to jest już rytuał dla sportu, godzinka albo pół wieczorami. No, więc zaczniemy sobie od T H Q, znaczy o news, newsach, od newsa, od, o T H Q, właściwie o tym, co się stało z tą firmą, bo już nie istnieje oficjalnie, można chyba powiedzieć.
No, rozbiory były, jak rozbiory Polski.
Tak jest. Pierwszy rozbiór T H Q. No, czyli chodzi o to po prostu, że różni wydawcy jakby wykupili, dowiedzieliśmy się, kto wykupił różne marki posiadane wcześniej przez T H Q. No i tak, jest to po kolei. Sega wykupiła Studio Relic, czyli kolesi od Company of Heroes i Warhammera Dawn of War.
To może tak trochę będziemy omawiać to, no bo na przykład Sega to jest taki wydawca niby japoński i tak dalej, ale też ma na przykład e, tych gościów od Total War'a, więc myślę, że, że, że dobrze będzie i to wyjdzie.
No dobra. Twórców Total War'a. Więc ja się akurat cieszę.
Chociaż premiera Company of Heroes dwa już blisko była, więc
No, ja tylko mam nadzieję... No właśnie, mam nadzieję, że to nie wpłynie na przesunięcie premiery, bo gra się miała ukazać w marcu. Ale nic, zaglądałem na oficjalną stronę, tam na fora i nic twórcy takiego nie pisali, że coś ma się stać złego z tym, więc mam nadzieję, że wszystko będzie ok. Mam też nadzieję, że jakby Sega podchwyci no, Dawn of War, bo z tego co czytałem, to nie było tak jasno oficjalnie powiedziane, że jakby przejęli też markę do Warhammera czterdzieści tysięcy, ale wydaje mi się, że oni tam się dobrze dogadali z tym, z Games Workshop, tymi, no, od Warhammera figurkowego, bo niedawno kupili też to Fantasy Battle prawa i tak dalej, więc mam nadzieję, że będą Dawn of War nowe powstawać.
No i to chyba tyle, jeżeli chodzi o Segę.
Tak.
Co jest dalej? Koch Media, czyli to jest partner Deep Silver, czyli tych, którzy wydają Dead Island.
Risena, Risena, u nas naszego Dead Island i tego Tiki i tak dalej.
No.
To jest to, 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 to jest to samo i oni przejęli studio Volition, który właśnie za Metro jest odpowiedzialne i Metro w ogóle też miało wyjść za niedługo.
E, przepraszam, e, myli ci się, ponieważ Volition jest odpowiedzialny za Saints Row, a wykupili markę Metro. Tak to działa.
Aha, tak, tak.
No więc, no więc mają dwie marki, jakby Saints Row i Metro.
A kto robi Metro?
E, jakieś studio czeskie four A Games chyba, coś, coś takiego.
I, i, a oni z nimi co, co jest?
Czeskie czy ukraińskie firmy, studio, znaczy, nie wiem.
Aha, czyli oni przejmują to i chyba...
Nie przejęli studia, zdaje mi się, tylko samo same prawo do marki Metro. Więc ja nie wiem, jak to będzie.
Aha, czyli wydadzą ich... A, no to właśnie, trochę skomplikowane.
No nie wiem, zobaczymy, ale nie, myślę, że pojawiłyby się jakieś newsy, że coś jest, są kłopoty z tym Metro Last Light, gdyby...
A w, w ogóle a propos Saints Row, to ostatnio nawet y, Cliff Bleszyński tam mówił, że w ogóle, że jakby w Saints Rowie trójce nie było różowego didla, to ta gra była, byłaby trzy razy lepsza.
Ale on głupoty gadał straszne.
No może by była, ale chyba za bardzo z, z tego by wyszło G T A.
Tak, ale nie wiem, nie. Za dużo by było już poważnych sandboxów, bo przecież jeszcze było Sleeping Dogs, które też było bardziej poważnym takim e, kryminalnym sandboxem, no ale nieważne.
Ale było japońskie. <laughs>
Więc, a nie ma takiego drugiego czegoś jak Saints Row trzeci, bo dwójka już była bardziej poważna i pierwszy Saints Row, więc dobrze zrobili, że, że robią coś innego.
No niby tak.
No, czyli to też już załatwione. Dalej Crytek przejmuje markę Homefront, tylko to już było, mi się wydaje, wiadome wcześniej, że jakieś tam studio Cryteka robi yy, drugiego Homefronta gdzieś tam.
No i po prostu to kupili, bo już robili, pracowali nad tym.
No właśnie, więc tu się nie ma co dziwić, chociaż może to jest szansa w ogóle, że drugi Homefront będzie dobry, bo przecież oni robią Crysisa, nie Crytek, więc
No w ogóle chyba tam ci twórcy mówili, że to druga część Homefronta to nowa jakość tej serii przyniesie. Tej serii, więc...
nowa jakość, w ogóle jaką, <laughs> jakąś, jakąkolwiek jakość by się przydała.
<laughs> No właśnie, więc nową jakość.
No.
Dalej mamy Take-Two, które wykupiło niezapowiedzianą jeszcze markę Evolve.
Czy nie wiem, o co chodzi. Za którą był odpowiedzialny chyba Vigil, tak?
Podobno, podobno w...
Zaczął robić tą grę. Czy jak to było?
Yy, nie wiem, wiesz, ale podobno szczęka opadła i w ogóle tam i tak dalej. I Ubisoft kupuje studia T H Q Montreal oraz prawa do South Park Stick of the Truth.
Wow, no nie wiem w sumie, czyli też pewnie premiera tego gry od Obsidiana South Park też pewnie nie jest zagrożona, a T H Q Montreal ja nawet nie, nie wiem, co oni robili, jaką grę, nie pamiętam.
I, i na razie tyle jest. No chyba właśnie to, nie? Z, z...
Nie, Obsidian robi mm, South Park. Oni kupili właśnie studio T H Q i tą grę, czyli to są dwie różne rzeczy, ale nie wiem, za, jak, za jakie gry odpowiadało Montreal T H Q.
Aha.
No cóż.
A oni chyba mieli robić te właśnie te nowsze gry. Już nie wiem, trochę, trochę mi się właśnie miesza w głowie, ale na razie T H Q zostało z prawami do tytułów takich jak Darksiders Czyli zobaczymy, co z tego wyjdzie.
No to też mniej istotne. Smutne.
Za, o tym w ogóle za chwilę. Red Faction, Destroy All Humans, Costume Quest, które podobno ma już wykupić Double Fine, bo Double Fine robiło i po prostu sobie wykupi prawa do tej marki. M X versus A T V, nie wiem, co to jest. U-Drive też nie wiem. Titan Quest, bardzo fajne, bardzo fajny R P G, w który się zagrywałem. Szkoda, że tego nikt nie wykupił. Grałeś w to?
Grałem, ale no, taki średni.
Nie, mi się bardzo podobał. Stacking, czyli też gra Double Fine i Double Fine też zamierza podobno to wykupić i sam Summoner, nie wiem, co to naprawdę jest.
No to już jakieś pomniejsze tam gry, o których istnieją, nikt nie wie.
Ale ostatnio nawet właśnie wracając do Darksiders, prezes T H Q, Boże, nawet nie pamiętam, jak on się nazywa,
No nieważne, ale co, co powiedział, bo ja nie słyszałem tego.
że to jest parodia w ogóle, że nikt nie zainteresował się Darksiders i co, co, co to w ogóle jest, no najlepsze ich studio i nikt nie chce tego kupić i że mu bardzo szkoda i jeśli by miał, bo on ma jakiś zakaz, że nie może kupić tam tych rzeczy, które sprzedaje, więc, więc on jakby mógł, to by przyszedł z czekiem i kupił to studio i wydał w ogóle Darksiders trzy.
Biedny człowiek. Znaczy ja się nie dziwię, bo z jednej strony pewnie potencjalni nabywcy patrzą na sprzedaż, nie? Gra jest bardzo dobra, ale słabo się sprzedała, więc nikt nie chciał chyba ryzykować za bardzo, jeżeli chodzi, chodzi o Vigil i Darksiders.
Ale właśnie tutaj mamy głos od Inaby, szefa Platinum Games, który napisał na swoim Twitterze: podczas aukcji studiów i marek T H Q Darksiders nie zostało sprzedane.
Platinum Games, tak? To już czytałem.
Chcemy ją kupić tanio.
No, ale nie wiem, co by z tego wyszło, bo Darksiders nie jest ani, ani trochę japoński, nie? A Platinum robi strasznie takie slashery właśnie w stylu Bayonetty, Vanquish i tak dalej.
No ale jest... Ale robi slashery, więc wiesz.
No, więc oby, oby ktokolwiek niech uratuje po prostu markę, markę Darksiders, ja się będę cieszył, no.
Podobno też ktoś z Ubisoftu planował to kupić, ale to nie wiem.
No, ale i co poza tym jeszcze? Chyba nic już nie wiemy za bardzo.
No już na tym na razie stanęło, ale do końca tego miesiąca ma właśnie zostać rozstrzygnięte, kto jakie marki kupuje, a kto nie kupuje i które idą na dno.
Wszystko.
Więc ja życzę wszystkiego najlepszego, jak oni się nazywali? Vigil Games, żeby dalej Darksiders działał.
No, bo oni też pracowali nad Warhammerem, niby jakimś M M O, tam Dark Millennium to się miało nazywać, czterdzieści tysięcy. No ale to już skoro Sega wykupi pewnie prawa do Warhammera, to tego też już nie dokończą, tak mi się zdaje przynajmniej. No ale dobra, to chyba tyle na ten temat, nie?
No.
No, więc y, kończymy rozmawiać o T H Q i zaraz pogadamy sobie o brutalności w grach i tam i tak dalej, i tak dalej. Wszyscy pewnie kojarzycie, znaczy no nieważne, dobra, wiemy, że teraz w Stanach toczy się trochę bardziej niż zwykle zaogniona dyskusja na temat tej przemocy w grach wideo i jak ona tam powoduje agresję i tak dalej, i tak dalej. I że jak się gra w gry, to później chwyta się za broń i się zabija ludzi, więc no to jest standard.
No ja już tyle zabiłem przechodniów.
No ja też. W ogóle to jest ciekawe, nie?
<laughs>
Bo na przykład Korea Południowa, tam y, gry wideo, nie tylko StarCraft, są strasznie popularne A ilość strzelanin na przykład w szkołach od początku istnienia Korei Południowej w ogóle to zero. Więc no, to jest bardzo ciekawe.
No, bo tam nie grają w strzelaniny, tylko grają w StarCrafta, więc jakby y, na przykład w Korei pełnoprawnymi obywatelami były takie monstra chodzące, to myślę, że Koreańczycy by ich zabijali.
W ogóle myślisz, nie grają w strzelaniny? Hmm.
<laughs>
Możliwe. No w każdym razie w Stanach jest taki pan, nazywa się Leland Lee, bardzo ciekawe imię swoją drogą.
No, albo Leland.
Mm. A może Leland, tak, możliwe.
Leland Lee.
No i on jest senatorem, który zasłynął jako twórca ustawy, na mocy której stan Kalifornia mógł karać więzieniem za sprzedaż brutalnych gier nieletnim.
No nieźle, nieźle. Tak jak praktycznie gorzej niż sprzedać alkohol, bo papierosy.
No, no oczywiście.
I w ogóle, a propos, Arnold Schwarzenegger, tak?
No on to podpisywał i tam w ogóle agitował za tym mocno.
On, on po to po, agitował, no.
No i a propos całej tej dyskusji, która rozgorzała na temat przemocy w grach i tak dalej, pan Lee wypowiedział się, i przepraszam, I tak, Leland Lee, wypowiedział się tak, gracze powinni być cicho, nie mają w tej dyskusji żadnej wiarygodności, a wszystko przez ich żądzę przemocy i żądzę pieniądza tej branży.
Leland Lee.
To miliardowy biznes, oni dbają tylko o siebie. Także lekkie...
No, to tak, tak, to tylko jest tak, tak działa w branży gier, no to na przykład w branży, nie wiem, motoryzacyjnej czy przemysłu I T, to w ogóle no tam nie chodzi o pieniądze, wszyscy przecież o dobro obywateli <laughs> starają się.
No, nie wiadomo. Ale wiesz, to jest, to jest taka straszna hipokryzja, nie? Bo z jednej strony wolność słowa i tak dalej, a z drugiej strony zainteresowani i najbardziej znający się na temacie mają siedzieć cicho. W ogóle to jest śmieszne i żałosne.
Ale ja zazwyczaj wychodzę od tego, bo oni się czepiają dzieciaków, które grają, nie wiem, w Call of Duty albo Battlefielda i tam strzelają, nie wiem, do innych ludzi, powiedzmy.
Mm.
No ale kto im pozwolił? O, jest P E G I, jest S R B, no od osiemnastu lat gra, no to co? Dlaczego oni grają?
Rodzice, no ba.
To jest nie wina graczy, tylko wina rodziców. No i wiesz, oczywiście mogą, ja nie mam na przykład nic przeciwko, żeby było, nie wiem, że, że idziesz z, do, z dowodem do GameStopa i masz szesnaście lat, czy tam osiemnaście i możesz sobie kupić Call of Duty. Jak masz piętnaście albo czternaście lat, nic sprzedano ci. No co za problem. I wtedy w ogóle takie dyskusje e, mogłyby się skończyć.
No, no ja się zgadzam. Tak samo było ten y, Joe Biden, tak on jest wiceprezydentem. On tam brał udział w jakiejś debacie z twórcami gier mm, i powiedział, że y, no jego zdanie było takie umiarkowane i w miarę rozsądne, nie? Ale później Obama się wypowiedział, że coś tam jednak chce sfinansować jakieś badania nowe i później oczywiście Biden już zmienił zdanie, że on też jest za tym, żeby to badać i tak dalej, bo to może mieć jakiś wpływ. Więc to jest takie głupie, a naprawdę powinno się moim zdaniem jakby uświadamiać bardziej rodziców, nie? Bo wiadomo, tam nie, nie każde dziecko jest takie same, czy takie samo, bo ja na przykład grałem w Wolfenstein, jak miałem dziesięć lat trzy D i jakoś nie byłem nigdy agresywnym specjalnie dzieckiem, o ile pamiętam, ale na pewno niektóre, no może niektóre dzieci jednak by były, jakby pograły w Mortala przez tam parę godzin, nie wiem, potem, potem w szkole by robili takie same rzeczy.
No.
Ale to rodzice chyba widzą, jakie jest dziecko, jakie jest ich dziecko i jakie gry, w jakie gry może grać, tak mi się wydaje, więc trzeba raczej pod tym kątem.
No. Ale powiem ci, że jak w dwa tysiące siódmym roku, roku wychodził pierwszy Assassin i on był od osiemnastego roku życia, ja jeszcze nie miałem tyle lat, to poprosili mnie o dowód i nie sprzedali mi.
Wow, no widzisz, więc są...
Ale miałem wujka, wujek poszedł i mi <laughs> kupił. Wujek nieodpowiedzialny był.
Tak, to też jest, bo w niektórych sklepach y, mają na przykład, no ale chodzi mi o te takie większe, y, co to jest, y, Game?
Znaczy w Empiku to było. MediaMarkt?
Wiem, że w Game'ie y, i nie wiem, czy w Game, chyba w GameStopie właśnie jest tak, że oni nie mogą sprzedawać nieletnim, ale już jak przyjdą rodzice z nieletnim, to on musi sprzedać, tylko ma jakby obowiązek poinformować rodziców, że czy na pewno jesteście pewni, bo zobaczcie, tu jest takie i takie oznaczenie, że tu jest to i to, przemoc i coś tam.
Aha, Game.
Więc no, nie wiem.
Chociaż czasami też różnie są oceniane te gry, bo nie wiem, Call of Duty chyba nie jest od osiemnastu lat, tylko od szesnastu i...
Black Ops dwa jest od osiemnastu.
Aha, ale chyba Modern Warfare.
Tak. Czy od szesnastu może?
Od szesnastu mi się wydaje jednak i Battlefield też, ale czasem tak jest, że jakieś produkcje, które mają, nie wiem, od szesnastu lat i mają tam jakieś sex, drugs i tak dalej i masz grę od osiemnastu i na przykład nie ma tego sex, drugs, tylko jest zabijanie ludzi, tylko że bardziej pokazane, więc to też jest z tym różnie, nie?
Nie wiem.
Ale zobaczymy, jak to będzie wyglądać w przyszłości.
No, ale ogólnie chodzi o to chyba, że się zgodzimy, że lepiej wydawać, nie wydawać pieniędzy na kolejne badania, bo ich już jest cały stos o tym wpływie na, na psychikę młodych ludzi, jakie, jakie mają brutalne gry, tylko bardziej właśnie zająć się rodzicami, wychowaniem i tak dalej, tymi sprawami, nie wiem.
No wiadomo, no przecież wszystko ma wpływ na, na dziecko. Nawet jak ogląda jakiś program w telewizji, no to przecież naśladuje później, czy tam.
Ale oni nie mogą krytykować telewizji, bo to są za duże korporacje i same korporacje mają, mają interes w tym, żeby krytykować gry, nie?
No właśnie.
No może to się trochę zmieni, jak te korporacje medialne zaczną bardziej, nie wiem, wykupywać, na przykład Warner. On też ma jakieś tam stacje newsowe w Stanach, i, ale oni też mają mały udział w grach i coraz większy właściwie, więc już ich stacje jakby mniej krytykują gry wideo, więc to się wszystko łączy. W każdym razie no, wypowiadajcie w komentarzach na temat tej całej dyskusji, jak uważacie, że powinniśmy sobie radzić z tym wpływem brutalnych gier na młodych ludzi, no. A my za chwilę zmienimy temat. Już zmieniamy temat i pogadamy o nowym silniku Call of Duty. Pod koniec marca, dwudziestego piątego dokładnie, rozpocznie się G D C, czyli Game Developer, tak jest, Conference, i tam podobno co się ma stać.
Tak. W San Francisco niejaki George Jimenza, czy tam nie wiem, on jest chyba jakimś latynosem czy coś, z Activision ma przedstawić nowy silnik graficzny, nad którym pracuje właśnie Activision, który najprawdopodobniej będzie y, służył kolejnemu Call of Duty. Nie wiem, czy kolejnemu, czy ten, co wyjdzie w tym roku, czy za dwa lata, ale na pewno. I tam mają zostać przedstawione takie funkcje jak fotorealistyczne renderowanie oczu i deformacji, tworzenie zaawansowanych i fotorealistycznych modeli postaci na konsolę następnej generacji, renderowanie chropowatych powierzchni, cieniowanie oczu, używanie antyaliasingu, głębi widzenia i ziarna filmowego.
Ziarno filmowe, wow, ale efekt next-genowy.
I ogólnie te próbki silnika możecie zobaczyć, znaczy możecie wejść na naszą stronę i tam jest odsyłacz do właśnie blogu tego pana, który ma prowadzić tą prezentację i tam w zakładce, zakładce Prasę dwa tysiące dziewięć tam można sobie obejrzeć te twarze. Podobnie wygląda do tego, co widzieliśmy chyba z CryEngine. Przynajmniej jeśli...
I trochę do tego, co tam w Beyond Two Souls mi się wydaje, coś takiego Heavy Rain Beyond.
Ale y, też CryEngine pokazywali właśnie takie, często też takie grafiki twarzy ludzkiej i jakoś mi się to skojarzyło.
No tak, no w każdym razie nie wiem, nie, nie wiemy nic jeszcze o tegorocznym Call of Duty, ale wiemy, że na pewno będzie, bo to by było jakieś święto, gdyby nie było.
No i pytanie, czy będą te konsole następnej generacji, czy nie i jak to będzie wyglądało, bo myślę, że jednak Activision tak zrobi, że po prostu wyjdzie nowa generacja konsol i właśnie też silnik się zmieni troszeczkę.
No muszą mieć od razu,
Tak samo było w...
znaczy troszeczkę, zrobią pewnie zupełnie nowy, a nie zmieni się troszeczkę, takie delikatnie powiedziane.
No to, ale wiesz, no to, bo to jest też dziwne, dziwne, bo niby to, nie wiem, jest przestarzały ten silnik w ogóle, on jest na bazie jakiejś I D Tech trójeczki, więc to już w ogóle ciągle ten sam silnik od wszystkich Call of Duty, ale to też jakby niesie za sobą samą rozgrywkę i w ogóle to środowisko i jak, jak to wygląda w ogóle, bo naprawdę jest różnica, jak sobie, nie wiem, pograsz w Call of Duty, a w, nie wiem, w Battlefielda, mimo że na konsoli nawet.
No tak, jest przestarzały trochę. No i sześćdziesiąt klatek na sekundę. Na konsoli.
So, jakby jest taka, no jest różnica, czuć, że jest jakiś inny silnik, nie? Więc to też, to jest też zastanawiające, czy im się to uda, bo jakby była porażka, to niestety chyba dużo osób może od tego odejść, chociaż może siła marki.
No tak, to wiadomo. Ale ja myślę, że, ja myślę, że oni jakby zachowają mechanizmy, nie wiem, różne i zbudują nowy silnik na podstawie jednak tego, co mają teraz, żeby, bo jeśli zrobią zupełnie nowy, inny, to zmieni im się gameplay, więc fani serii byliby trochę, no na pewno rozczarowani, albo nie wiem, musieliby się uczyć od nowa i trochę by...
Dlatego to jest chyba właśnie trudne zadanie.
No ale zobaczymy. W każdym razie ja się tak zastanawiałem. No jak będą takie super realistyczne te postacie na przykład, nie? W, w takich strzelaninach jak Call of Duty, czy to nie będzie trochę dziwne strzelać do takich ultrarealistycznych postaci i ludzi w konfliktach teraźniejszych?
No nie wiem, ale w, w Crysisie ci przeszkadza?
W Crysisie mało widać twarzy i w ogóle wszyscy są tacy strasznie no, odziani, a poza tym to jest science fiction takie mocne, że nie za bardzo.
Tam, no niby tak.
Właśnie mi chodzi bardziej o takie gry na przykład jak The Last of Us, chociaż to też jest fantasy bardziej, znaczy o zombie apokalipsie między innymi, ale na przykład ta prezentacja, która była na E trzy, ona chyba była, tak, że tam na końcu ten Joel strzelał z shotguna do jakiegoś kolesia.
I to już, to już się czułem trochę nieswojo, nawet pierwszy raz jakakolwiek gra wideo, w ogóle jeszcze Spec Ops The Line w tym roku też tak działał i na przykład gdyby Spec Ops miał jeszcze taką właśnie super realistyczną grafikę, to już w ogóle zryłby, zrył mi by banie, tak bym powiedział.
No ale to... To znaczy, to zależy od tego, mi się coś przestawia w głowie, jak widzę, że na przykład strzelam do przeciwnika i pięć strzałów i nic mu nie jest. To jest już, widzę, że to nie jest coś realistycznego i nie muszę brać to.
No wiesz, ja nie mówię o tym, mi chodzi o sam fakt jakby, no wiesz co, nie chodzi mi o jakąś realistyczność w sensie, że ile strzałów zabierze, żeby go zabić, tylko ogólnie.
Ale też to cię jakby wprowadza w ten, no nie wiem, klimat, otoczenie, tak? Znowu się powtórzę. Ale tu też, no masz rację, bo zresztą też się zastanawiam, yy, rozmawialiśmy przed chwilą o tym, o tych ustawach i w ogóle o tym P E G I i tak dalej, więc jeśli będzie, yy, nie wiem, fotorealistyczna grafika, to czy to wtedy, nie wiem, jakoś do góry to P E G I podnieść, czy coś takiego, bo to też jest jakby różnica, nie?
No myślę, że powinni, nie? Ale też myślę, ja tak przewiduję trochę, to jest takie wróżenie z fusów, ale że podskoczy trochę liczba shooterów science fiction, takich jak Halo, i wiesz, bo w takich grach nawet jak będą realistyczne i tak dalej, to cały ten setting i świat będzie taki na przykład jak w Halo, nie? Powiedziałem dwa razy jak, tak jak w Halo, tak?
Tak.
No, to no wiesz, o co chodzi, że po prostu cała otoczka jest tak nierealistyczna i science fiction i tak dalej, że no, wiem, że strzelam do jakiegoś zmyślonego tam, a nie do prawdziwego na przykład Pakistańczyka czy kogoś tam w tym stylu.
<laughs>
Więc myślę, że to trochę wzrośnie liczba takich właśnie gier, no.
No nie wiem, zobaczymy. W tym roku już wychodzą te konsole, to no zobaczymy, nie?
Tak, tak mówią nasze tajne źródła. No, więc to my piszcie w komentarzach na temat tej realistycznej grafiki w grach i silnika nowego Call of Duty. A my za chwilę przejdziemy do ostatniego tematu, który będą znowu pewne nagrody. Nagrody rozdawane właśnie podczas G D C. I kto je tam właściwie będzie rozdawał? Deweloperzy, tak?
Tak, deweloperzy między sobą wybierają, który naj- zrobił najlepszą grę, a który zrobił najgorszą i dlaczego.
Jakby.
I to będzie się działo na takiej pseu-, pseu-, no, pseudo, pseudogali w, na G D C.
Czyli takie kółko wzajemnej adoracji.
Ale to niby kółko wzajemnej adoracji, ale mi się wydaje, że to jest jeden z najsensowniejszych w ogóle takich y, nominacji rozdania nagród, bo tutaj, bo ci, oni się znają na grach i wiedzą, co, co, czy na pewno tutaj można mówić o dobrej grafice, dobrym dźwięku, czy nie wiem, dobrym projekcie postaci, nie?
No tak, bo sami twórcy. Chociaż zaraz przejdziemy do pewnych wątpliwości, może dajmy parę kategorii.
No tak, tak. No to gra roku mamy tutaj i mamy nominowane Dishonored, The Walking Dead, Mass Effect trzy, znak zapytania dla mnie <laughs> jest, X COM, bardzo fajnie, i Journey, więc dla mnie,
No dla mnie też. Czyli to raczej standard, jeżeli powtarzały się te same gry.
znaczy X COM było w jakimś nominacji do gry roku?
Nie pamiętam, no ale też, też myślę, że
Raczej, raczej nie i to już widzę właśnie to, że ludzie się znają na grach i wiedzą, co nominować, co może pretendować do gry roku.
W udźwiękowieniu jest Hotline Miami między innymi. To chyba nie, nie na przykład w G D, jak się nazywało? V G A. Tam w udźwiękowieniu nie było tej gry, na pewno.
Dobra, to jeszcze tutaj nagrody za innowacje. Mark of the Ninja, Journey, F T L, The Unfinished Swan i ZombiU, więc praktycznie same kickstarterowe rzeczy. Znaczy takie indie trochę. No i mam tutaj ZombiU. No tutaj, no bo na Nintendo U, więc wiadomo. Udźwiękowanie to mamy właśnie Journey, Hotline Miami, Sound Shapes, nie pamiętam.
Nie, nie wiem, co to jest, nieważne.
To jest chyba jakaś gra ruchowa, mi się wydaje. Assassin's Creed, no powiem, nie no, fajnie na pięć jeden to wszystko brzmiało.
Znaczy ja wiem, Halo cztery na pewno.
Znaczy ja się tak się nie wczuwałem. I Halo cztery, no powiedzmy, że się zgadzam z tymi wszystkimi nominacjami.
No i właśnie następna kategoria mnie trochę dziwi, bo mamy najlepszy debiut studia. Mm, I tu mamy Humble Hearts, Polytron Corporation, czyli ci od Feza, Giant Sparrow, czyli ci od Unfinished Swan, Subset Games od Faster Than Light i Fireproof Games za jakąś grę The Room, nie wiem, czym ona była, ale nie ma Halo cztery twórców, co mnie trochę dziwi, bo Three four three robiło wcześniej tylko paczki mapek do Halo Reach.
No. A oni...
I czy to się liczy jako debiut? Moim zdaniem nie, bo to jest ich pierwsza pełnoprawna gra Halo cztery.
Yy, ale tak? A nic...
No, bo sprawdzałem specjalnie w Wikipedii dzisiaj, więc właśnie troszkę mnie to zdziwiło, bo na pewno tu by mieli duże szanse na, na wygraną, no ale nic.
Aha. Mam też najlepszą grę dystrybuowaną drogą cyfrową, więc The Walking Dead to wiadomo, Spelunky, Trials Evolution, Mark of the Ninja i Journey, więc
A tu z kolei trochę brak Feza dziwi, moim zdaniem. Znaczy nie wiem, jak oni to dobierali, no ale na przykład Trial, to ten Trials, ta gra o tym motocyklu, tak?
no.
No ona chyba nie jest na tyle innowacyjna i w ogóle taka świetna. Znaczy ja wiem, że jest dobra.
Ale to chodziło może, że jak najwięcej kanałów dystrybucji cyfrowej było załapanych w ten sposób.
No może chodzi o to, że właśnie, no możliwe, możliwe o to chodzi, o to chodzi.
No bo to, no <laughs> wiesz, to by było trochę dziwne, nie wiem. Najlepszy projekt gry, Dishonored.
Nie wiem, o co tu chodzi w ogóle w tej kategorii, co to znaczy projekt, że jak jest zaprojektowany gameplay, tak?
No nie no, że w ogóle zaprojektowana gra, że pomysł na grę i w ogóle, no to Dishonored.
No to jak najbardziej, oczywiście.
No jak najbardziej, Mark of the Ninja, nie powiedziałbym, ale
Nie, no ile masz skradanek dwa D?
no,
Moim zdaniem bardzo dobry projekt i pomysł.
Spelunky nie grałem, <laughs> Journey ciekawe, nic takiego więcej wcześniej nie było i X COM, no nie wiem, czy to jest najlepszy projekt gry, bo już ta gra wyszła <laughs> kiedyś, kiedyś, więc to trochę głupie było.
No. No dobra, może pominimy, bo tu jest ich więcej tych kategorii, to może jeszcze ostatnio weźmy najlepsza narracja, bo to jest a propos tych scenariuszy, które były też e, przyznawane przez jakąś tam gildię dziwną amerykańską.
No i prawie bym się tutaj zgodził, bo mamy Spec Ops The Line, okej, dla mnie w ogóle najlepsza, najlepsza narracja. Mass Effect trzy z końcówką to ja...
Narracja, tak, bo wiesz, to się narracja jest jako narracja, a nie, nie, nie sam scenariusz historii, więc ja bym, ja bym się zgodził.
Aha, no, no dobra. Dishonored też, też było fajne. The Walking Dead też i tylko nie wiem, co to jest ostatnie.
Hmm.
Virtue's Last Re- Reward. Pewnie jakaś gra japońska, która była bardzo długa i którą, w którą nie gramy.
Nie mam pojęcia. Możliwe, której... I o której istnieniu nikt nie wie.
No.
Mam tam też y, takie jak najlepsza technologia, wizualne dokonania artystyczne. O, to, to możemy powiedzieć, bo to jest też ciekawe. Borderlands pewnie za ten taki klimat y, komiksowy.
Ale to jest... Już trochę za dużo jest tego cel shadingu wszędzie, moim zdaniem.
Journey, bo Journey, Far Cry nie wiem. No może, że jest najładniejszą grą dwa tysiące dwunastego roku. Dishonored to wiadomo i Halo cztery to też nie wiem, ale podobno najładniejsza gra na Xbox trzysta sześćdziesiąt.
No, pewnie twórcy tu się zdecydowali właśnie nominować za to, że wyciągnęli tyle z Xboxa, no ale nic. Mm, nie wiem, już was nawet nie będę prosił, żebyście pisali w komentarzach, jakie są wasze najlepsze gry w poszczególnych kategoriach, bo to jest już setna, setne rozdawanie nagród, więc po prostu.
Ale czy zgadzacie się ze mną, że to jest y, jakby najlepsza nominacja? Bo
Że najlepiej jest wtedy, kiedy deweloperzy oceniają inne gry, tak czy nie?
no, no tak.
No właśnie, więc na ten temat możecie pisać, a my się będziemy już żegnać powoli.
Tak, to był... Ale czy, czy coś miało być z kluczami do Doty?
Miało być, ale chyba nie będzie, bo było mało zainteresowania. Poza tym uświadomiłem sobie, że rozda- jakoś za pośrednictwem no, komentarzy sam to rozdam, bo klucze do Doty dwójki są dostępne teraz praktycznie wszędzie, Valve to roz- rozdaje garściami. A żeby rozdawać, to i tak każdy musiałby jakby dodać mnie na Steamie i tam wiesz, to takie jest skomplikowane.
Aha.
Za późno to sobie uświadomiłem, więc no, napiszę tam komentarz pod tym plusem, jak ktoś by chciał klucz do Doty dwa i się dogadamy, bo mam ich piętnaście, więc mogę rozdawać wszystkim.
Mhm.
No, także
Tak więc to był pięćdziesiąty piąty odcinek G N M Plus i razem z wami byli i Mateusz Widut.
Mateusz Zdanowicz.
Trzymajcie się, hejo.